Wzywamy panią premier i rząd do poparcia tej inicjatywy budowy mostu, drugiego mostu w Brzegu.
Panie marszałku, realne szanse tak naprawdę na to, na realizację tej, tej inwestycji, bo można mówić, można apelować, no wiem, jak to się zazwyczaj kończy.
Realne szanse, realne szanse są następujące, proszę Państwa. W budżecie na rok przyszły, dwa tysiące piętnasty, zapewnienie, nie jest to duża suma na skalę budżetową kilkuset miliardów złotych, zapewnienie sześciu milionów złotych na rozpoczęcie prac projektowych. Takie propozycje są przygotowywane i to jest dobra wola większości parlamentarnej, posłów Platformy i P S L u, żeby te propozycje poprzeć. I mamy nadzieję, że to rozpocznie pracę, rozpoczną się w ten sposób przygotowania, żeby w najbliższych latach ten most był wybudowany.
Bliżej mieszkańców Brzegu to hasło, które e, zgłasza Platforma Obywatelska jako wiodące w tej kampanii. To jest szansa, ażeby rzeczywiście stało się ciałem to, co pani premier Kopacz zapowiada. A żeby być bliżej mieszkańców Brzegu, dajmy mieszkańcom Brzegu odpocząć. Dajmy tym zabytkom cudownym brzeskim przetrwać. To jest realizacja tego hasła bliżej ludzi, bliżej, bliżej Brzeżan. W związku z tym taki wniosek do budżetu państwa po raz kolejny zostanie przez Klub Parlamentarny Prawo i Sprawiedliwość złożony, przeze mnie przygotowany. No i liczymy, że to hasło będzie nie tylko teorią, nie tylko zaklęciem Platformy Obywatelskiej, ale rzeczywistością. My chcemy, ażeby rzeczywiście ten most, ta przeprawa mostowa pomogła Brzeżanom, bo sami Państwo widzicie, no stoimy tutaj przy, przy moście, za chwilę przejeżdża y, y, transport wysokotonowy, no to, to drgania i tak dalej, ratusz się ponoć przechyla. No to jest po prostu, po prostu rzecz, na którą nas nie stać. Musimy to, musimy to zmienić. Ja bardzo serdecznie chciałbym podziękować, że pan marszałek jest tutaj w Brzegu, że pan marszałek osobiście podjął starania, żeby nas wesprzeć w tych kwestiach, o których mówimy, tej przeprawy mostowej. Rozmawialiśmy z panem starostą na temat również innych problemów powiatu brzeskiego, jak choćby wyludnianie, jak kwestie bezrobocia. Te wszystkie sprawy przekazaliśmy panu marszałkowi. Przyjął to. Myślę, że w ramach klubu będziemy na ten temat rozmawiać. To jest też dobry moment, proszę państwa, żeby podsumować kampanię wyborczą, ponieważ dzisiaj mamy przedostatni dzień prowadzenia tej kampanii wyborczej na terenie województwa opolskiego. Liczymy na to, że powiat brzeski, sam Brzeg osiągnie bardzo dobry wynik w tych wyborach, poprawi ten wynik z dwa tysiące dziesiątego roku. Mamy doskonałych kandydatów z Brzegu, kandydata na, do Sejmiku Wojewódzkiego pana Byczkowskiego, Jerzego Wrębiaka, kandydata na burmistrza Mocną drużynę do Rady Powiatu. Liczymy na to, że uda się osiągnąć taki wynik, który spowoduje, że będziemy mogli spokojnie realizować nasz program dla Brzegu, program Prawa i Sprawiedliwości, samodzielnie. Tego byśmy bardzo chcieli i obecność pana marszałka dzisiaj wśród nas tutaj z kandydatami Prawa i Sprawiedliwości jest również formą poparcia dla kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli mogę tak stwierdzić. I fajne spuentowanie, ponieważ w województwie opolskim Jarosław Kaczyński rozpoczynał konwencją w Opolu. Pan marszałek Kuchciński kończy tą kampanię samorządową właśnie tutaj wizytą w Brzegu.
Jeśli można dwa słowa. Tą przeprawę też popiera Dolny Śląsk, panie marszałku. Mieliśmy spotkanie z parlamentarzystami, z władzami samorządowymi. Wszyscy podpisują się pod tym, ponieważ to jest też rozwiązanie dla Dolnego Śląska. I ten most, ta przeprawa, mówimy, że może być w okolicach Brzeziny, to jest kilka kilometrów stąd, ale może być i dalej, może być bliżej Oławy, ale musi ta przeprawa być. Dlatego cały czas podkreślałem, że to jest kluczowy, najważniejszy problem naszego powiatu.
Również jeżeli mogę dodać, to chciałem wskazać na to, że te problemy można wspólnie rozwiązywać. To nie jest tak, że władze samorządowe mają ograniczone kompetencje. One mają ogromne kompetencje, choćby pośrednie, aby wpływać na polityków, którzy są w Warszawie, aby mogli zabiegać o nasze cele. I chciałem również przedstawić informacje na temat Odry, ponieważ na konwencji Prawa i Sprawiedliwości pan prezes Jarosław Kaczyński wypowiedział się, że Odra będzie stanowiła ogromny potencjał, więc my, mając Odrę na to praktycznie nasze miasto leżące nad Odrą ma ogromną szansę, aby ją w przyszłości wykorzystać. Dzisiaj nie mówimy o tym, głównie mówimy o zagrożeniu przeciwpowodziowym, ale tak naprawdę chodzi o to, aby Odrę wykorzystać dla mieszkańców. Mówi się o tym, że praktycznie na barce wystarczy zmieści się około pięćdziesięciu tirów. Zobaczcie Państwo, jak wiele można zdziałać, jeżeli ta Odra żeglowna będzie wykorzystywana. Ja również mam nadzieję, że będzie taki program centralny, który spowoduje, że samorządy będą wsparte, aby to zabezpieczenie przeciwpowodziowe było przygotowane należycie, abyśmy się już nie bali powodzi, aby po prostu w okolicy Odry budować plaże, aby robić ścieżki rowerowe, aby ludzie mogli przyjemnie spędzać czas.
Proszę Państwa, jeszcze jedno zdanie, jeżeli można na sam koniec. Proszę popatrzeć na te tiry, które tutaj jadą i na rejestrację tych samochodów. To nie są nasze samochody. To ktoś urządził tranzyt północ-południe przez zabytkowy Brzeg. Ja jestem mieszkańcem Lubrzy i proszę mi wierzyć, że dzieci uciekają do rowów, Chronią się przed tirami, które, e, które pędzą z ogromną prędkością. To jest kwestia bezpieczeństwa. Pan starosta walczy o to już którąś kadencję, a przypomnę, że ministrem transportu był pan Jarmuziewicz, który dzisiaj jest kandydatem na prezydenta miasta Opola. I myślę, że obywatele Opolszczyzny zapamiętają wizytę pana marszałka i jego, że tak powiem, zaangażowanie, ale także bierność Platformy, która nie zrobiła nic dla naszego miasta w przeciągu tych dwóch kadencji.
No może pytanie właśnie, ile było już takich propozycji, takich projektów przygotowanych, które zostały no odrzucone, odrzucone?
Odrzucony.
Trzy wnioski do budżetu zostały złożone.
To jest pytanie dla pana posła, bo zawsze pan poseł tą sprawę podnosił. Od kiedy, od kiedy, no nie wiem, chyba od dziesięciu lat.
Od, od początku tej kadencji są składane formalnie wnioski do budżetu państwa o zabezpieczenie kwoty na prace dokumentacyjne rozpoczynające tą inwestycję.
Jak argumentowała Platforma, że tego nie da się zrobić, czy da się zrobić, ale później jak to było, na jakich zasadach?
Proszę Państwa, Platforma Obywatelska w ogóle nie argumentuje, jest na tyle arogancka, że po prostu odrzuca nasze projekty, nie uzasadniając niczym. To jest arogancja władzy. Pamiętajmy o tym, że arogancja kroczy przed upadkiem. Także była arogancja, myślę, że w dwa tysiące piętnastym roku będzie upadek.
Ja również, jeżeli mogę dodać, to na temat wykorzystania współpracy. Bardzo często w kampanii wyborczej mówi się, że uciekamy od polityki. Od polityki nie da się uciec, właśnie choćby dlatego, że ludzie, którzy reprezentują dane partie czy stowarzyszenia, mają przełożenie na przedstawicieli w Sejmie, a oni decydują o sprawach, które są poza zasięgiem budżetowym samorządów. I właśnie dzisiaj, dzisiejsza nasza konferencja to jest taki przykład współpracy pomiędzy politykami regionalnymi, samorządowymi i politykami władz centralnych. Mam nadzieję, że dzisiejsze spotkanie będzie jakby takim zaczątkiem realizacji inwestycji, o której dzisiaj była mowa. Dziękuję bardzo.
Słuchajcie, to za chwilę nas te tiry zdmuchną w to. Patrzcie, jakie natężenie.